Dzień dobry, witamy w kolejnej odsłonie Pigułki Profesjonalizmu. Dzisiejszym tematem jest krótki artykuł, który znalazłem w Rzeczpospolitej chyba tydzień temu, który raportuje, że do Polski płynie wielka fala samochodów używanych z zagranicy. Przewiduje się, że liczba tych samochodów przekroczy chyba milion sztuk i będzie ona większa niż na razie najwyższy poziom osiągnięty w 2017, kiedy to było około 1 100 000, czyli dużo. No, samochody te przeciętnie mają 12 lat, ponad 60% to są samochody już stare, używane. No i tutaj mamy wiele aspektów. Z jednej strony kraje, właśnie Stany Zjednoczone, tam rośnie ilość tych samochodów sprowadzanych ze Stanów. Największa nadal z Niemiec i z Francji, no to samochody stare wypływają z tamtych krajów, które mają wtedy komfort, nie muszą ich utylizować, natomiast no, przechodzi to na nas. Co myślisz o tym?
Myślę, że rynek samochodowy jest w Polsce jest od bardzo dawna zniszczonym rynkiem. Głównie z tego względu, że nie udało nam się rozpocząć nigdy produkcji własnego modelu samochodu.
Mhm.
Mamy oczywiście jakieś tam montownie, mamy montownię w Bielsku, mamy zakład produkcyjny w Tychach, w Gliwicach. Te wielkie koncerny tam produkują, nawet całkiem im to sprawnie idzie i te samochody są dobrze produkowane i mają dobrą pozycję rynkową.
Mhm.
Przy czym my jako kraj nie mamy własnej marki.
Mhm.
Czesi mają Skodę, Niemcy oczywiście mają kilka swoich marek, Francuzi mają swoją markę, natomiast my jako Polacy nie mamy swojej marki, w związku z tym od wielu lat jesteśmy niejako zmuszeni do kupowania obcych marek.
Mhm.
Oczywiście kwestia związana z zakupem samochodu używanego wynika tylko i wyłącznie z zamożności społeczeństwa. W związku z tym, skoro nasze społeczeństwo jest z założenia uboższe, no to niestety decyduje się na coś w zasięgu możliwości finansowych.
Mhm. No to jest taki efekt podaży i popytu. Jeżeli ludzie potrzebują samochody albo chcą go mieć i nie stać ich na samochód nowy, no to wtedy oczywiście szukają tych samochodów używanych.
Akurat się z Tobą nie zgodzę, bo to, że kogoś na coś nie stać, to nie znaczy, że musi kupować jakiś złom.
Nie? Mhm.
Podobno bogaci umieją oszczędzać, prawda?
No, gospodarują lepiej, tak. Ale jak rozmawiałem z takimi kolegami, znajomymi, oni nigdy nie rozważali zakup nowego samochodu. No właśnie uważali, że Można dobrą ofertę używanego znaleźć na rynku i on dalej będzie spełniał te wszystkie oczekiwania czy zalety.
Cały czas mówimy o samochodach, które są 3-4-letnie, tak? Nie mówimy o samochodach, których żywotność techniczna w zasadzie już upływa i one są u kresu swoich możliwości technicznych.
No właśnie.
Samochód jest obliczony z założenia, jak większość urządzeń, na 10-15 lat.
Mhm.
Jeśli ty go używasz 12 lat, to już jest jego koniec funkcjonowania.
Mhm. Mhm. Znaczy to znowu ten apel, z jednej strony mówimy o tym, że mamy być czyści i nie mamy ograniczać emisję dwutlenku węgla, a z drugiej strony mamy ten napływ, te samochody nie spełniają najwyższych norm emisji, więc no to jest jakaś sprzeczność.
To, że nie spełniają norm emisji, to jest jedno, a to, że często się okazuje, że te samochody po prostu są złomem lub my przecież mieliśmy dużo do zobaczenia ilość samochodów, które potrafiły, łącznie z tym, że są dowcipy na ten temat, że ilekroć bym nie klepał to auto, zawsze mi wychodzi przystanek autobusowy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc taka już historia z dawien dawna, że przyjeżdżały do Polski auta złomowane, tak, które są niedopuszczone na rynku na przykład niemieckim.
Mhm.
Na rynku niemieckim samochód po poważnym wypadku z przesuniętą konstrukcją nie jest dopuszczony w żaden sposób, nie jest dopuszczony do poruszania się na ich drogach ze względów bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
Taki samochód jest tylko do złomowania lub do eksportu.
No właśnie, wtedy przyjeżdża do Polski i jest tanimi rękami naszych fachowców remontowany, doprowadzany do stanu używalności i dalej wraca na drogę.
I ten samochód przyjeżdża do Polski.
Jak najbardziej może być takim no, dowodem na to, że ma to sens. Że ma to sens. No ale z drugiej strony, jeżeli mówimy o starociach, które... No średnia samochodów to jest 12 lat. Średnia samochodów, wiek samochodów sprowadzanych, no, czyli dużo, czyli miałyby według Twoich słów około jeszcze 3-5 lat żywotności, no ale później, no co później? Później chyba eksportujemy je na Ukrainę <laughs> albo na Białoruś, czy już są?
Nie, nie, na Ukrainie jest z tego, co orientuję się, to na Ukrainie i w krajach Związku Radzieckiego, to tam są zdecydowanie nowsze.
Mhm.
Dużo jest nowszych samochodów, luksusowych, oczywiście też są stare samochody, przy czym stare to są stare Wołgi, Ziły, ich krajowa produkcja.
Aha. Wow. Mhm. No dobrze, czyli co? Nie mamy się czego obawiać, jakbyś to podsumował? Czy jest to powód do trwogi, czy raczej normalny business as usual?
W mojej ocenie jest to powód do trwogi, dlatego że kraje postkomunistyczne są traktowane przez Europę Zachodnią jako wielkie złomowisko i wielki śmietnik, co widać także między innymi po aferach śmieciowych i po tym, jak płyną do nas śmieci ze świata zachodniego.
Mhm. Mhm. No a z drugiej strony później narzucają na nas pewne normy, które musimy spełniać, właśnie emisji i węglowe.
Tak, dokładnie.
No, czyli smutne.
Smutny wniosek.
Smutny. Dzięki.